Życie to ciągła zmiana. Najcenniejszą umiejętnością we współczesnych czasach jest szybkie reagowanie i przystosowanie się do obecnie panujących warunków. Szesnastoletnie doświadczenie F M World pozwoliło natychmiast przystosować funkcjonowanie firmy do aktualnej sytuacji. Nasi liderzy, oprócz typowych dla naszego biznesu spotkań i prezentacji produktowych, z powodzeniem wykorzystują kanały online i media społecznościowe do budowania stałych relacji ze swoimi grupami. Dziś troje z nich opowie, jak wygląda ich praca w zmieniającej się rzeczywistości. Natalia Ryńska, Robert Pieciułko i Kamil Cybul.
Witam Was serdecznie. Chciałam w kilku zdaniach opowiedzieć o tym, jak moi liderzy przenieśli swoje działania biznesowe do internetu. Przede wszystkim wykorzystujemy do tego naszą grupę facebookową, którą mieliśmy już wcześniej stworzoną. Usystematyzowaliśmy działania na tej grupie, przygotowaliśmy projekt szkoleń. Szkolenia są głównie dotyczące używania produktów, ale są to również szkolenia biznesowe, które prowadzone są przez moich najlepszych liderów. Te osoby dzielą się swoimi doświadczeniami i swoją wiedzą. Oprócz działań na grupie facebookowej prowadzimy również wiele spotkań na platformie do wideokonferencji, na platformie Zoom. Tam spotykamy się kilka razy w tygodniu, dyskutujemy nad pewnymi tematami, które potem możemy wdrożyć w życie. Jest to taki świetny sposób na to, żeby wymienić się doświadczeniami. No, widzimy, że nieograniczone możliwości, jeśli chodzi o, o ilość osób, które przyłączają się do, do tych spotkań. Są to osoby z całej Polski, są to osoby również z zagranicy, także wszystkie w jednym czasie możemy się spotkać i ze sobą porozmawiać i to jest bardzo dużym plusem właśnie w takim działaniu. Oprócz tego ja jeszcze sama robię też bardzo dużo takich spotkań coachingowych właśnie na Zoomie, gdzie pracuję z pojedynczymi osobami, z całymi grupami, ustalamy strategię, plan działania, także praktycznie mój kalendarz jest cały wypełniony i już dzisiaj zastanawiam się, jak ja kiedyś mogłam jeździć i pokonywać bardzo dużo kilometrów, jak ja dzisiaj praktycznie cały dzień mam wypełniony, cały mój kalendarz jest wypełniony spotkaniami, a robię to online, także widzę też ogrom-, bardzo ogromne możliwości, jakie daje praca w sieci. Bardzo chętnie korzystamy z szkoleń, które firma przygotowała, z tych szkoleń specjalnych. Ja osobiście, chociaż od kilkunastu lat jestem użytkownikiem naszych produktów, usłyszałam tam kilka nowych rzeczy, które mi się bardzo przydadzą. Wykorzystujcie też ten czas na rozwój osobisty, bo to jest taki fajny czas, kiedy możecie posłuchać szkoleń w internecie. My osobiście bardzo robimy to, wymieniamy się potem doświadczeniami. Ważne, żeby ten rozwój osobisty tutaj odnaleźć na niego czas i żeby on miał miejsce również w naszym życiu. Chciałam też podziękować wszystkim moim liderom, którzy bardzo chętnie dzielą się swoimi doświadczeniami, liderom, którzy już wcześniej pracowali w sieci i uczą teraz te nowe wszystkie osoby, które dopiero zaczynają biznes, bo to jest taka fajna wasza praca, gdzie opiekujecie się tymi osobami, dzielicie się swoimi doświadczeniami, mówicie, co działa na Facebooku, co działa na Instagramie. Fajnie, bardzo Wam za to dziękuję. Pamiętajcie też, że zawsze, kiedy mówi się o kryzysie, kiedy ludzie tracą pracę i, i mają ograniczone możliwości zarabiania, to wtedy właśnie M L M rozwija się najlepiej i myślę, że te złote czasy M L M-u teraz przed nami. Wykorzystajcie to, bądźcie gotowi. Możecie działać również właśnie online, bo to daje nieograniczone możliwości, w zasadzie zupełnie bez inw-, żadnych inwestycji. Możecie rozwijać biznes na całym świecie, także życzę Wam Waszego rozwoju i rozwoju Waszych biznesów i aby te złote czasy dla Was nastały i, i żeby, żeby Wasze biznesy pięknie rozkwitały. Tego Wam życzę z całego serca. Dziękuję.
Witam! Z tej strony Robert Pieciułko i pozdrawiam z mojego biura. W obecnej sytuacji praca z domu stała się jeszcze bardziej istotna. Jestem przyzwyczajony do niej, ponieważ buduję swój biznes F M World już piętnaście lat, wykorzystując w dużej mierze internet, a teraz w stu procentach pracuję online. Komunikuję się z moim zespołem i potencjalnymi partnerami do współpracy przez social media, grupy na Facebooku, grupy messengerowe, webinary, Skype, WhatsApp czy po prostu przez telefon. Jest to bezpieczne, nie generujące kosztów i oszczędzające czas na przemieszczaniu się rozwiązanie. Wykorzystujemy stworzone wcześniej przez nas narzędzia i materiały biznesowe online, które w profesjonalny sposób prezentują możliwości, ułatwiają i przyspieszają naszą pracę. Zauważam w moim zespole wzrost obrotów, ponieważ ludzie coraz bardziej przekonują się do wygodnych i bezpiecznych zakupów przez internet. W F M World jako network marketingu mamy możliwość stworzenia dodatkowego źródła zarabiania pieniędzy, dającego poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji.
Jak pokazują statystyki, branża M L M rozwijała się i notowała wzrosty najmocniej w czasie kryzysów gospodarczych. Zauważyłem to już w moim zespole. Coraz więcej ludzi poszukuje poważnej możliwości zarabiania, pewnej wypłaty i alternatywy do zwyczajnego zatrudnienia czy biznesu tradycyjnego. Nie znam żadnej innej branży, która stwarza tak sprzyjające warunki. Nie jest potrzebny kapitał na start, więc nie ma ryzyka. Wszystkiego uczy doświadczony zespół, firma zajmuje się produkcją, logistyką, a nam pozostaje tylko używać produktów i dzielić się tymi wspaniałymi możliwościami, pracując z domu czy z dowolnego miejsca na ziemi, jeśli tylko mamy telefon czy komputer z dostępem do internetu. Obecna sytuacja jest unikatową okazją do rozwoju i do zaangażowania się na sto procent. Wykorzystajmy to. Podzielmy się tymi wyjątkowymi możliwościami z innymi. W F M World mamy wszystko, co potrzeba. Możemy zadbać o nasze dochody, a także odporność naszą i naszej rodziny dzięki skutecznym suplementom diety. Dzięki usługom telefonii komórkowej i dostępie do szybkiego internetu mobilnego możemy działać online, a o rozliczanie naszych finansów zadba dział nowoczesnych usług księgowych i porad prawnych. Dzięki cashbackowi z tych usług możemy zaoszczędzić pieniądze w budżecie domowym. Obecnie wraz z moimi partnerami skupiam się najbardziej na doskonaleniu systemu pracy, narzędzi i szkoleń online, które pomagają nam odnosić sukcesy. Polecam zorganizować sobie w domu swoje biuro, ułożyć grafik, nauczyć się korzystać z narzędzi online i przekonać się, że może to być proste, łatwe i przyjemne. Życzę wszystkim partnerom F M World powodzenia i do zobaczenia.
Witam wszystkich serdecznie, Kamil Cebul z tej strony. E, moja historia z F M zaczęła się w maju dwa tysiące dziewiątego roku. E, najwyższy poziom, jaki wypracowałem pracując z firmą F M, to poziom diamentowy orchidei. I chciałem dzisiaj powiedzieć e, kilka słów na temat tego, jak my z zespołem e, odnajdujemy się w całej sytuacji, bo ja lubię zawsze patrzeć pozytywnie na to, co nas otacza i z moich obserwacji jest dużo pozytywnych aspektów tej całej sytuacji, jeżeli chodzi o nasz biznes, który pozwala nam wnieść naszą firmę i nasz biznes na jeszcze wyższy poziom. Czyli Generalnie pierwsza sprawa, jaką warto zrozumieć, to fakt, że dostawa do domu, to, że możemy robić ten biznes z domu i to, że nie mamy kosztów stałych jako przedsiębiorcy, w obecnej sytuacji jest niesamowitym atutem w rozmowie do tego, żeby zainteresować jeszcze większe grono ludzi naszym biznesem. Jeżeli chodzi o metody, które u nas się sprawdzają, to myślę, że e, najlepsza metoda to jest taka, żeby po prostu mieć system, e, który mogą, można, mogą ludzie powielać, więc e, to jest kwestia indywidualna i kwestia, którą po prostu trzeba stworzyć. E, Ale mogę powiedzieć takie elementy tego systemu, które naprawdę super się sprawdzają i dają niesamowite efekty. Jestem aż pozytywnie zaskoczony. Pierwsza sprawa, no to krótka prezentacja wideo, którą jest możliwość wysyłania do, do partnerów biznesowych potencjalnych, która jest szybka, która jest duplikowalna i która no, po prostu jest moim zdaniem dzisiaj niezbędnym narzędziem do rozwoju tego biznesu. Druga sprawa to na pewno konferencje online. To jest coś, co spowodowało, że w tamtym miesiącu osiągnęliśmy rekordową ilość rekrutacji, czyli konferencje, które organizujemy na przykład na grupach na Facebooku, gdzie zapraszamy ludzi, którzy chcą się dowiedzieć więcej na temat możliwości. I naprawdę robi to odejście, jeżeli chodzi o, o biznes. Uważam w ogóle, że dzisiaj kontakt twarzą w twarz z osobą no jest czymś, co jest bardzo doceniane wobec tej całej sytuacji, którą mamy, więc jak ludzie widzą ludzi, to też bardzo fajnie reagują na to, że, że, że jakby są ludzie, którzy są wiarygodni i chcą, chcą pokazywać możliwości zarabiania pieniędzy. Kolejna rzecz to jest na pewno program Fit sześć. Program, który no, robi furorę i naprawdę uważam, że jest strzałem w dziesiątkę. Myślę, że po tej całej kwarantannie będzie jeszcze większy boom na utratę kilku zbędnych kilogramów. Sam tego trochę doświadczam, że trochę mniej się ruszam i trochę mniej, trochę więcej jem, tak? Także myślę, że ten program ma niesamowity potencjał i warto go wykorzystać przez media społecznościowe. Także to tak, to tyle, jeżeli chodzi o nasze działanie. Raz w miesiącu organizujemy konferencję, którą normalnie organizowaliśmy na zamkniętych salach. Ostatnio było osiemset komputerów. Myślę, że teraz jest szansa, że przebijemy ten wynik. Także polecam gorąco spojrzeć na nasz biznes i zaangażować się w niego, bo wbrew pozorom cała ta sytuacja może być niesamowitym szans, szans, szansą do tego, żeby wnieść ten biznes na jeszcze wyższy poziom. Tego Wam życzę, powodzenia.